Dzień dobry YouTube, Pidzam z tej strony. Wpadłem na taki pomysł, że zrobić film w sumie o tym, bo mam bardzo dużo misji u Kiraka i zapewne duża część z was o tym nie wie, ale z Kirakiem można zarabiać sobie trochę currency w bardzo niskich kosztach. Kirak aktualnie ma misje, które są starymi memory od zeszłej ligi i gdy losujemy u niego misje, to możemy czasami trafić na misje, które mają ciekawe dopiski i mogą dać nam ciekawe outcome na tych mapach. Dzisiaj zrobimy sobie, nie wiem, kupię na razie ze 100 raportów, przeklikamy te 100 raportów, porobimy to, co tam będzie, zobaczymy, ile wydamy w ogóle na te raporty. Może one będą super drogie, może to się nie zwróci i może ten film będzie zupełnie bez sensu, ale nawet dla samego testu przydałoby się to zrobić w tym momencie ligi. To jest po to, żebyście patrzyli czasami na te mapy w inny sposób niż tylko głupie robienie i zaliczanie ich, bo czasami można mieć tam fajne misje, które dadzą wam po prostu currency za darmo, a nie musicie nic na to wydawać. Więc nie bierzcie tego jako sposób na zarobek, ale jeżeli jesteście gdzieś na początku ligi, może nie macie w ogóle currency, trafią wam się te bestie, albo trafią wam się harvest, jakiś diwek, jakieś dwa diwki z tego. To jest zawsze dobra opcja jak na zadarmową mapę samych questów Kiraka. Aktualnie mam u Kiraka 65 misji, które będziemy sobie robić. Będziemy oczywiście robić ich wszystkich, no bo to nie będzie miało sensu, ale wykorzystamy raporty i myślę, że wykorzystamy jakieś najtańsze raporty, które będą na rynku w tym momencie. A raporty możemy normalnie kupić u Faustusa za currency, więc nie będzie żadnego problemu. 3 do 1, trochę drogo. Zobaczymy, co będzie najtańsze. 21 do 8, to jest 2,6 do 1. 1 do 3, tutaj też mamy 1 do 3, tu mamy 2,5, 1 do 3, 1 do 8, ale tutaj mamy całą ścianę questów i to mogło być mniej więcej jak 1 do 2,5, 1 do 3 również. I tu mamy 1 do 2, więc wybierzemy sobie ten, który będzie najtańszy. Jeden był tutaj chyba za 2,8, ten był za 3, 3. Może nie być ich dużo na rynku, 2,5, ale są tylko dwa raporty, potem są po 3, czyli 3 to będzie w ogóle najtańsze. Czyli w teorii, jeśli one są po 3, to nie wiem, czy nie lepiej będzie używać tego scoutinga. A na razie kupimy sobie 10 takich za 30C. I to są scoutingi, powinny dawać nam właśnie jakieś rewardy z inflict modifierami. U Kiraka, klikając w misję, możemy czasami zauważyć nad misjami, że będzie taki niebieski napis. Więc zaraz wam pokażę dokładnie, o co chodzi. Okej, dobra, czyli te chyba nie mogą być, bo te będą miały implikty, które to zabierają. To tak przy okazji dla testu, tak, te nie mogą być, ok.
Ale to będą te. Kupimy ich więcej. 56 chaosów za 7. Wydaje mi się, że to jest trochę drogo, ale to powinno... Dobra, okej, to są wszyscy, cała ściana. Więc w teorii powinna być przynajmniej jedna misja, taka jak tutaj właśnie, która była, która będzie dla nas ciekawa. Mam tak naprawdę dwie takie misje. Tutaj widzicie ta niebieska, jasno-niebieska opcja, która znajduje się nad mapą. To jest dodatek, który normalnie byłby z memory. I teraz tak, Harbinger portale dają portale, z których wypada currency. Wydałem na to 8 chaosów na tą sztukę. Postaramy się od razu z niej zarobić. I tutaj mamy opcję, która zamieni nam wszystkie rzeczy, które będą dropiły w currency shardy. Zrobimy sobie to. Zrobimy sobie kilka tych misji. Zrobimy, to było 8 chaosów investmentu. Nie trafiło się jeszcze nic dobrego, ale tam jest jedna z misji, która jest dość ciekawa. W ogóle to jest dość śmieszne, że będziemy teraz Harbingerem i zabijając mobki będą wypadały nam shardy. Musimy zrobić z tego przynajmniej 7 chaosów, żebyśmy byli na plus. Oczywiście ten build też jest o tyle głupi, że przebija się przez bańki. Nie wiem, to jest dość ciekawe też. Myślę, że bez problemu będzie tutaj wyciągnięcia 7 chaosików.
I need more mana.
Do tych shardów leci. Mam tutaj dość dużą szansę w sumie na Mirror Sharda. Sacred Grove. Cropsy będą duże, cropsów będzie dużo i mam tak naprawdę dość duży harvest, który będzie na mapie. Naszym celem jest tylko i wyłącznie znalezienie tego harvestu i zabijanie tutaj mobków. Tu powinno być sporo juice'u i powinno być ogólnie sporo mobów.
Więc nawet jeżeli byście nie kupowali raportów, a robilibyście normalnie misje, bo to też jest opcja na spokojnie, żeby robić, żeby nie przeklikiwać żadnych raportów i wejść tylko na mapę, zrobić cokolwiek na niej i wyjść z niej, mieć kolejnego questa u Kiraka, żeby sam się przerolował, to to jest jeszcze przyjemniejsze, w sensie jeszcze taniej was to wyjdzie, no bo płacicie tylko i wyłącznie misjami u waszego Kiraka, a nie żadnym currency. Ja chciałem to trochę przyspieszyć za pomocą tych raportów, ale oczywiście jeśli mamy tego dużo, no to lepiej byłoby wykorzystywać to w ogóle bez płacenia czegokolwiek, tylko wchodzić sobie na tę mapę, najwyżej wychodzić z niej bardzo szybko. Bo najlepszym Kirakiem tutaj zapewne będą bestie, bo zapewne one zawsze gdzieś tam kosztują, bo mamy tam specyficzne bestie, których normalnie byśmy nie dostali. No niestety wszystkie kropy trafiły się bez jakiegokolwiek bossa, co jest dość dużym niefartem jak na tego Sacred Grove'a. Normalnie przynajmniej jeden bossik tu powinien być. A z takiej mapy już wychodzimy naprawdę z 3000 juice'u, to jest warte 20, 13, 13, czyli około 40 chaosów w 2 minuty. Przy dość dużym niefarcie. I tutaj powinno być szansa na trafienie Taint Currency, które chyba te infusingi chodzą aktualnie po jakieś 40 chaosów, 30, coś koło tego. Co widzicie, tych różnych questów jest tutaj dość sporo. Zaraz olejemy już te raporty, bo wydaje mi się, że nie byłoby potrzeby ich klikać. Wystarczyło po prostu pobiec i porobić zwykłe misje i po prostu nie wydać na to żadnego currency i tylko i wyłącznie mieć zwroty, no bo jest to darmowe, no. I tak dostajecie te pewnie misje do Kiraka i takie dostajecie, więc dobry motyw, żeby je wykorzystać, na pewno. Energies Orby, kolejne jakieś 6 chaosików.
Long day.
Misję u Kiraka nic. Zostały 3 raporty. Mamy Harbingery, które były średnie, ale to jest portal, który powinien trochę lepiej działać. I pójdziemy na niego, bo czemu by nie.
Bo zapewne, wydaje mi się, że dużo ludzi mogło zapomnieć w ogóle, że Kirak ma taką opcję. Nawet mogli mieć tą opcję, a zupełnie ją olać, bo nie wiedzieli, gdzie na to mogą spojrzeć, żeby zobaczyć w ogóle tą misję. Idealnie nic pod film nie będzie się trafiać. Mamy strongboxy i pójdziemy sobie na nie. Zobaczymy, co tam poleci. Tylko z tego, co pamiętam, to strongboxy były bardzo mocno średnie. Tak jakby każda z tych mechanik ma jakąś taką rzecz, że jeżeli coś już się trafi dobrego, to powinno to być spoko. W sensie, no tutaj skrzynki z currency byłyby zajebiste. Skrzynki z kartami byłyby spoko, bo też coś dobrego mógłby tam spaść na przykład, losowego. Ale jeżeli nie płacimy za te misje, czyli tylko sobie tak klikamy, no to w ogóle nic nas to nie kosztuje. To jest tylko i wyłącznie możemy z tego wyciągnąć w tym momencie. Mam nadzieję, że przynajmniej inne bestie się trafią. Mamy znowu Sacred Grove'a. To bardzo dobrze.
Tak, jeżeli trafiliście, ktoś pisze na czacie, że też zaczął się tym bawić i trafił bestię, to tylko tam wchodzisz i zabijasz wszystkie bestie, które masz na mapie. To daje ci specyficzne bestie, których normalnie nie da się zdobyć w żaden sposób. Będziemy mieli Einhara i będą bestie z Harvestu. To jest dokładnie to, co mieliśmy trafić, żeby zrobić najwięcej, ile się da. Bo bestie stąd są naprawdę drogie. Teraz odpadło kilka bestii, bo normalnie byłby jeszcze Black Morrigan, który dawałby nam 6 elki, a cena 6 elek na tej lidze jest naprawdę, naprawdę niska. Tutaj był chyba jakiś Morrigan, to chyba był pająk, jeśli dobrze pamiętam. Zobaczmy, czy coś tam w ogóle ciekawego wskoczyło. Chyba, bo teraz możemy normalnie wyciągnąć bez wydawania chaosów żadnych. Możemy to itemizować z kontrolem. Okej. To jest warte dyszkę. To jest warte dwie dychy. Ten jest warty chaosa, ten jest warty chaosa. Po chaosie, po chaosie. Krabiki. Te są po 3, te po jednym. Ten jest wart 4, kolejny jest warty 3. Nie spadło nam nic w sumie ciekawego, coś mocniejszego. Ale z tego i tak by już było... Ile to by było? 20, 30, 40, coś koło 40, 42, 400 chaosów. Ja sobie poodkładam i sobie leżą. Zobaczymy, co nam się jeszcze trafi. Okej, mamy jedną fajną rzecz, którą kiedyś bardzo dużo robiliśmy, czyli memory u Alwy. Memory u Alwy są tyle specyficzne, że ono będzie jakby otwarte w drugą stronę i mobki będą wychodziły na zewnątrz, zamiast my będziemy wchodzić do środka. Potencjalnie lecą tutaj rękawiczki z zwiększonymi obrażeniami z bossów, które tutaj są. Dwie kliknąć.
Bo nie możemy. I to był jeden z najlepszych strategii na expienie w ogóle. I czasami z tych architektów stąd będą leciały nam przedmioty, które będą miały mody z właśnie Incursion. Rękawiczki, które na przykład zadajemy więcej obrażeń w zchillowanych przeciwników. Jeżeli trafimy to z jakimś suppressem, chaos resistem, czymkolwiek, to potrafi ładnie dać currency. Kiedy były jeszcze misje u Alwy, my potrafiliśmy sobie okręcić po kilkanaście divów po prostu dziennie. Jako taki fajny dodatek. No teraz już nie jest to na tyle możliwe, co było kiedyś, bo kiedyś to można było bijać cały czas tę mapę. Nic tam nic nie poleciało. Mamy jeszcze jedne harvest bestie.
Migrated into this map.
Na sam koniec. Dobra, to chyba ostatnia misja u Kiraka, mi się wydaje.
How's the trip?
Aha. Na żółtym mapach mam jeszcze ten Paradise jest na low level. Zobaczmy, ile z tych bestii przy okazji przyjdzie. Z Juice'u to jest 30, 30, pewnie 30 to jest 90 C. Tu pewnie jest ze 100 łącznie. Nie bym się nie bawił, to by zajęło z jakieś pół godziny.
The arena.
Pytanie jeszcze, ile jest w tych bestiach. To nie było nic warte. To nie mam pojęcia.
Zobaczmy też to. 9. To nic, to nic. 30, to jest 40. 80. 120. 140. No zostanę bana na tego, na wyszukiwanie zapewne. Czyli z 240 C w tym momencie. Z 2,5 diva jakieś, nie wiem ile to zajęło, z pół godziny. Oho, nic nie wchodzi. Nie jest to jakiś, nie wiadomo jaki zarobek, ale w sumie to nie ma, jeżeli byśmy nie kupowali oczywiście raportów, to to nie było w sumie żadnego wkładu własnego w to. Ale jeżeli te bestie rzeczywiście pojawiają się normalnie na mapach, to te bestie wyglądają jak jakieś chore zarabianie. Jeżeli byśmy latali bardzo szybko po mapach i bardzo szybko je czyścili. Bo oczywiście zgamblingujemy te bestie, co by tu nie było. Zobaczmy tylko, co można z nimi zrobić. Mamy level up gemu. A mi dopiero co one zlevelowały i chyba Control Destruction. Że Elemental Focus to był.
Prove to the Earth Ones you are worthy.
Nie, nie mam setupu. <laughs> Nie, nie przemyślałem tego. Bardzo mocno tego nie przemyślałem. Zapomniałem, że będę się musiał z tym bić jeszcze. Mogę to jeszcze raz zrobić. <laughs> Mogę to jeszcze raz zrobić.
The Earth Ones you are worthy, exile. You are truly a survivor.
Plus jeden do Supported Elemental Skill Gemów. Czy dodaj mi poziom, dodaj mi jeden poziom do Flame Walla. To jest huge. Czy mam coś tutaj jeszcze ciekawego? Mamy Ferula, którego pewnie ludzie gdzieś tam farmią. Chyba to już nic nie będzie fajnego. Dobra. To było na tyle, żeby to było bardziej takie... To byłoby na tyle. Ja wam dziękuję za oglądanie. Mówię do was Pidzam. Na razie.